W szkole podstawowej dobrze malowałam, ale potem się skończyło i do innej w ogóle, w innym kierunku poszłam. No i potem może koło pięćdziesiątki mówię, jak będę miała czas, to będę malowała. Tak się zaczęło. Przed emeryturą <clears throat> zaczęłam uczęszczać. Jeszcze tutaj e, pan Łukowiak prowadził z nami zajęcia i najpierw mnie tak zniechęcał, zniechęcał, ale widział, że jestem uparta. No i tak ciągnęło się to dalej i potem zaczęło mnie to wciągać, bo już zaczęłam lepiej malować. Koleżanki, na początku jak przyszłam, to koleżanki tak pięknie, a ja takie, no mi się nie podobało, ale mój mąż mówił zawsze tak, bardzo ładne, bardzo ładne, a teraz odwrotnie mówi, coś ci tu nie pasuje, coś mi, no jak już lepiej maluję, to on cały czas mnie krytykuje. Tak nawet przy tym obrazie ostatnio jak malowałam, to też mówi, tu poprawiłaś, powinnaś poprawić i tego. No i tak zaczęłam najpierw różnymi technikami, najpierw pastelą, potem zaczęłam olejem, potem y, akrylem, akwarelą, bo był tutaj y, pan Sulimow z Sandomierza, y, z nami taki kurs miał jednodniowy, czy trzydniowy nawet. W każdym bądź razie podobało mi się i zaczęłam akwarelą tak samo. Także wszystkie techniki, nic nie preferuję. Nie, ostatnio nie malowałam pastelami suchymi, w ogóle nie malowałam parę lat, a teraz zaczęłam znowu malować tymi pastelami. Także lubię to robić. Na przykład koleżanki nie, nieraz przyjadą na kółko, rozmawiają, a ja zaraz siadam i maluję sobie. No bez tego nie mogę jakby żyć. Tak mi się to podoba. No i jak już zaczęłam trochę, dowiedziałam lepiej, lepiej malować, dowiedziałam się, że jest podyplomowe na Akademii Sztuk Pięknych. No i ja wcześniej nie wiedziałam, bo to trzy, tak trzy lata wcześniej już było. No i jak się dowiedziałam, to poszłam. Jeszcze przed siedemdziesiątką skończyłam to. Atmosferę koleżanki, lubię plenery, lubię Tomka, a najbardziej lubię atmosferę na kółku.